Nagramy. No nagram teraz trochę. Gołębie trochę zaskoczyły. Witam serdecznie w WG Kosakowo. Pierwsze grupy spadły. 22 gołębie, za chwilę następne. Jest tu z nami dwóch uczestników. Na razie reszta ma dojechać. Jest Darek i Marian.
I Rafał.
Hej, hej. Rafał pojechał, za chwilę <laughs> przyjedzie, mówi, nie będzie gołębi. No gołębie są. Są już, nie wiem ile tam ich jest. No pierwsza grupa przyleciała 1400 coś prędkość, czyli bardzo, bardzo fajnie. Czekamy na następne. Czekamy na następne. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie... O, następna grupa. Chodź, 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 chodź. Przyleciała. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Do usłyszenia. Dobry lot. O, następna grupa.
Super lot masz.
O, następna grupa. Zapraszam oczywiście na finał. Jeszcze jeden krótki lot. Mamy później lot finałowy za tydzień. Oby tak z finału było jak teraz. Do usłyszenia. Dobry lot.
I musisz płacić, bo ja ci szczęście przyniosę.
No, no.
Ty musisz, bo to takiego lotu jeszcze nie miałem. Czym dalej, to lepiej.
No, czym dalej, tym lepiej. Tak jest. Jeszcze raz. Do usłyszenia. Dobry lot.